Piątek, godzina 15 i witam Was wszystkich na kanale Murawa TV. W ten weekend emocji na pewno nie zabraknie, ponieważ czeka nas finał Copa America pomiędzy reprezentacją Brazylii a reprezentacją Peru. Ale na tym emocje się nie zakończą, ponieważ w przyszłym tygodniu czeka nas Eurowpierdziel i w Lidze Mistrzów Piast Gliwice zmierzy się z Bate Borysow. Natomiast w Lidze Europy zagra Legia Warszawa oraz Cracovia. Także życzę Wam wszystkim miłego oglądania. Zacznijmy sobie oczywiście od finału Copa America, który czeka nas już w niedzielę o godzinie 22, w którym sensacyjnie zagra reprezentacja Peru, która zmierzy się z reprezentacją Brazylii. To właśnie ta pierwsza drużyna zniszczyła wręcz w półfinale Chile, pokonując tę drużynę aż 3-0. Brazylia natomiast była w stanie wypunktować Argentynę Leo Messiego, wygrywając z nimi 2-0, mimo że jego ekipa zagrała najlepszy mecz na tym turnieju. Nie byli oni w stanie jednak pokonać Alissona, który ciągle pozostaje z czystym kontem na tym turnieju. Co ciekawe, obie reprezentacje spotkały się już w fazie grupowej i tam Brazylijczycy wręcz zniszczyli reprezentację Peru, strzelając im aż 5 bramek. Ale nie ma co ukrywać, ale finał będzie zupełnie inaczej wyglądał. Mówi się również, że może być to ostatni mecz ich selekcjonera Tite, który może po tym turnieju podać się do dymisji, gdyż nie jest on zadowolony z rozpadającego się swojego sztabu szkoleniowego. Mi się wydaje, że finał jednak będzie do niego należeć i jego Brazylia pokona w finale Peru i mój typ to wynik 2-0. Przejdźmy sobie teraz do europejskich pucharów, ponieważ już w przyszłym tygodniu nasze drużyny zaczynają walkę nie tylko o Ligę Europy, ale również o Ligę Mistrzów. I Piast Gliwice już w środę zmierzy się na wyjeździe z Bate Borysow. Tak, dobrze słyszycie, już w pierwszej rundzie mistrz Polski zmierzy się z drużyną, która regularnie gra w fazie grupowej Ligi Mistrzów i w ostatnich 10 edycjach aż pięciokrotnie tam awansowali. Niestety drużyna ze Śląska z tego faktu, że w poprzednich latach nie osiągnęła jakiegoś sukcesu na arenie europejskiej, to będzie musiała rozpoczynać wszystkie rundy jako drużyna nierozstawiona. Pochwalić ich trzeba przede wszystkim za fakt, że byli w stanie utrzymać jak na razie swoje największe gwiazdy, mimo że kluby z Serie A bardzo zabiegają o takiego Patryka Dziczka. Działacze chcą jednak zagrać pełnym składem przynajmniej w tej pierwszej fazie, by przynajmniej spróbować powalczyć o Ligę Mistrzów. A że może im nie wyjść, to już taki los czeka nas tam od wielu, wielu lat. Dlatego wydaje mi się, że raczej nie powinniśmy się spodziewać wygranej naszej drużyny i mój typ to wynik 2-1.
Legię Warszawa czeka natomiast dużo łatwiejsze zadanie, ponieważ zmierzą się oni z ogórkami z Gibraltaru, z College Europa, z którymi teoretycznie bez problemu powinni wygrać. No właśnie, tylko teoretycznie, bo poprzednie lata naszych wspaniałych drużyn w europejskich pucharach udowodniły, że nie ma tam już słabych drużyn i tak naprawdę z każdą jesteśmy w stanie przegrać. Na Łazienkowskiej trwa natomiast rewolucja i z klubem pożegnali się już tacy piłkarze jak Michał Kucharczyk, Arkadiusz Malarz, Kasper Hamalainen, Adam Hlouszek czy Mirosław Radović, którym pokazano, gdzie są drzwi i pożegnali się oni za darmo. Sebastian Szymański zamknął natomiast dziurę budżetową i został piłkarzem Dynamo Moskwa za 5,5 miliona euro. W ich miejsce zostali jednak sprowadzeni tacy piłkarze jak Lugu Inhas, który kosztował 1 milion euro, Nowikowas czy Lewczuk. Moim zdaniem, jeżeli zagrają oni na 100% swoich możliwości, to będą w stanie pokonać wielką drużynę z Gibraltaru i mój typ to wynik 1-0. Krakowie czeka teoretycznie dużo cięższe zadanie, ponieważ zmierzą się oni z wicemistrzem Słowacji, Dac Dunajska Streda. To już ogórki na pewno nie są i mają oni na pewno kilku bardzo ciekawych, wyróżniających się zawodników i nie przez przypadek jeden z nich trafił w tym okienku do Lecha Poznań. Michał Probierz jest natomiast pewny swego i twierdzi, że ma na tyle dobry skład i na tyle jeszcze wzmocnił się takimi piłkarzami jak Pele Van Amersfoort czy Dawid Jabłoński, że jego drużyna będzie faworytem. Nie ma się czego obawiać. Mi się jednak wydaje, że padnie remis i mój typ to wynik 1-1. Tak natomiast wygląda mój kupon i do wygrania mam 65 zł przy wkładzie 10. Żeby tak się stało, to Brazylia musi wygrać z Peru, natomiast Piast musi przegrać z Bate, a Cracovia zremisować ze Stredą. Oczywiście pod tym filmikiem w komentarzu możecie napisać, jakie stawiacie wyniki oraz zachęcam do rejestracji na efortuna.pl. Link z bonusem macie w opisie. A ja Wam wszystkim dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Cześć!